dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, łamiąc neutralność Norwegii, Niemcy zajęli Narwik. Równocześnie uderzyli na Danię i przez cieśniny duńskie wkroczyli do Norwegii. Alianci postanowili zareagować i w nocy z trzynastego na piętnastego kwietnia w rejonie Narwiku wylądowały wojska sprzymierzonych. W zmaganiach tych uczestniczyły polskie niszczyciele Burza, Grom i Błyskawica oraz użyte jako transportowce statki pasażerskie Sobieski, Batory i Chrobry. Rankiem trzeciego maja Grom został trafiony pociskami kalibru osiemdziesiąt osiem milimetrów, które trafiły w prawą burtę. Uszkodzona została armatura kotła numer trzy, co spowodowało konieczność jego wyłączenia. Rankiem czwartego maja okręt stał bez ruchu, mając maszyny w pełnej gotowości. Wtedy około ósmej na niebie pojawiły się dwa niemieckie henkle, a za chwilę trzeci. Przeprowadziły one atak bombowy na próbujący ruszyć niszczyciel. Jedna z bomb, rzucona z wysokości około sześciu tysięcy metrów, rozerwała poszycie prawej burty na wysokości kotłowni, na długości dwudziestu metrów. A następna trafiła wyrzutnię torped numer dwa, powodując eksplozję zbiornika sprężonego powietrza. Ciężko uszkodzony okręt przechylił się na prawą burtę, a następnie przełamał na pół i w ciągu trzech minut zatonął. Kiedy dowódca, nie widząc możliwości ratunku, polecił opuścić pokład i skakać do wody. Nie wszyscy mogli to uczynić. W pomieszczeniu bosmańskim na rufie został zaklinowany wybuchem bomby luk wejściowy i wszyscy, którzy tam byli, znaleźli się w śmiertelnej pułapce. Ocalały marynarz Oruba wspominał: kiedy będąc już w wodzie szukaliśmy ratunku, oni kiwali do nas przed straszną swą śmiercią, przez otwarte bulaje, które były za małe, aby wydostać się na zewnątrz. Do dziś nie potrafię powiedzieć, czy było to wołanie o pomoc, czy znaki pożegnania. Wszyscy zginęli okrutną śmiercią, żywi, do końca świadomi, że idą na dno. Zginęło pięćdziesięciu dziewięciu członków załogi polskiego niszczyciela. Wydany później urzędowy komunikat informował. Zachowanie się załogi w tym czasie było nadzwyczaj wzorowe. Przed skoczeniem do wody marynarze upewnili się, że rozkaz opuszczenia statku wydany był przez dowódcę. W wodzie marynarze wzajemnie sobie pomagali i umieścili wszystkich rannych na tratwach. Załoga pozostawała w wodzie około czterdzieści minut. Przez cały ten czas Niemcy strzelali do nich z wybrzeża z karabinów maszynowych. Okręty brytyjskie pospieszyły z natychmiastową pomocą.
Marynarze polscy zostali wyratowani. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.